Myślę, że gdyby Karolina żyła w dzisiejszych czasach, by taką KSM-owiczką, członkiem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, pomagałaby innym młodym ludziom utrzymywać wartości, które ona tak bardzo broniła.
Sięga wzrok, aby przestać czuć, aby
Dziś, 18 listopada, przypada wspomnienie błogosławionej Karoliny Kózkówny. Karolina urodziła się w 1898 roku. 105 lat temu przeszła do nieba. Skończył się jej czas ziemskiego pielgrzymowania, które starała się realizować najpiękniej, jak potrafiła.
Nie chcę tańczyć, więc zaprzyj się siebie i spróbuj tak, bo warto jest wciąż wierzyć, by nie...
Myślę, że warto pamiętać też o tym, jakie było tak naprawdę życie błogosławionej Karoliny, bo często skupiamy się właśnie na tej męczeńskiej śmierci, ale nie pamiętamy o tym, jak to naprawdę było, jak to wyglądało przez te jej właśnie wszystkie lata życia. Warto pamiętać, że to była tak naprawdę bardzo prosta dziewczyna. Miała 16 lat, kiedy tak naprawdę odeszła z tego świata, ale wcześniej ona żyła całym życiem.
Nie czekaj, aż spalą twój dom. Zbyt piękne
Ja błogosławioną Karolinę podziwiam za wszystko, co robiła w swoim życiu, za to, że była wierna w modlitwie, swoją postawą pokazywała to, że kocha Boga i swoją męczeńską śmiercią też to potwierdziła. Była osobą prostą i czystą, co teraz dzisiejszy człowiek może się tego uczyć, dlatego że ciężko o takie autorytety w dzisiejszym życiu, więc trzeba do niej sięgać, uczyć się od niej i wzorować się na niej.
wierzyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Płaczą niebiosa.
Błogosławiona Karolina jest patronką młodzieży, dlatego przykład z niej mogą brać również mężczyźni. Można się na niej wzorować w wielu różnych aspektach, chociażby w wytrwałości, ponieważ błogosławiona Karolina była bardzo wierna swoim zasadom, okazywała swoją miłość do Boga i pomimo, że w swoim życiu spotykała się z różnymi trudnościami i problemami ze strony rówieśników albo w sytuacji, kiedy musiała zmierzyć się z żołnierzem, nie poddała się temu, nie poszła na łatwiznę, ale do końca swojego życia była wytrwała temu, co wierzy i co kocha.
Zapamiętasz, W lustro.
Ja z błogosławioną Karoliną spotkałem się kilka lat temu, będąc w Zabawie w sanktuarium błogosławionej Karoliny, odprawiając mszę świętą, wtedy właśnie poczułem, że ta święta jest wyjątkowa. Kiedy zostałem asystentem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży w naszej diecezji, starałem się poznać ją bardziej i zawsze, ilekroć wyjeżdżam na dni formacyjne, rekolekcje, spotkania z młodzieżą, staram się zabierać relikwie błogosławionej Karoliny, a przynajmniej jej przesłanie, z którym szła przez życie.
Bo warto jest wciąż wierzyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat.